Schöner fremder Mann. Einmal kommt die Zeit und dann wird mein Traum endlich Wirklichkeit. Schöner fremder Mann, dann fängt für uns die Liebe an. Und werden auch Jahre vergehen, ich weiß, ich liebe nur dich. Es wird, solange ich lebe, keinen anderen geben für mich. Yeah, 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 schöner fremder Mann. Einmal kommt die Zeit und dann wird mein Traum endlich Wirklichkeit. Schöner fremder Mann, da fängt für uns die Liebe an. Oh, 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 oh. Co chop przyszoł ze szychty, nawalony, legnął se do łóżka i co robił? Chrapoł. A właśnie. I ona tak myśli, pójdę do wróżki. Ta wróżka na pewno mi da jakiś sposób na to, żeby ten chop w końcu przestał chrapać. Poszła do tej wróżki i ta wróżka godał: no wie pani, bardzo prosty sposób jest na to. Rozszerzy pani nogi i przestanie chrapać. Ta tak patrzy na nią i godał: trzydzieści lat żyję moim chopem i nie wiedziałam, że jak mu nogi rozszerza, to chrapać przestanie. Nie wierzam. Nic. Przyłazi do domu, chopa nie ma. Hop przyłazi po szychcie, lekko zmęczony, kładzie się do łóżka i co robi? Chrapie. Nic, ta kobieta myśli, nie rozszerzę mu nogów, bo se jeszcze pomyśli, że co od niego chcę. No nic, czekał godzina, dwie, trzy i hop co robi? Chrapie. Ona rozszerzyła te nogi i co? Przestał chrapać. Kurczę, myśli, zadziałało, ale roz nie wierzam. Na drugi dzień hop zaś przyłazi z szychty, kładzie się i co robi? Chrapie. Ta już się nie zastanawiała, nogi rozszerzyła i przestał chrapać. Ale kobieta by nie była kobietą, jakby nie była ciekawą, jak to się sprawdzał, czemu ten hop przestanie chrapać, jak mu te nogi rozszerzą. Idzie nazad do tej wróżki przeprosić ją, no bo noprzód ta nagodała, że to nie pomoże, wezła kafę i czekolada i idzie do tej wróżki. I godo tak, ja pani bardzo dziękuję, bo to naprawdę pomogło, ale ja by chciała wiedzieć, jak to działało. No jak? Rozszerzyła pani nogi, miech zleciał, cugu nie było. I jak się wytłumaczysz, co teraz powiesz mi? I wszyscy co powiemy?
Żoneczko, tyś moje kochanie. Żonko, żoneczko, tyś nojważniejszo je. Żonko, żoneczko, tyś moje kochanie. Żonko, żoneczko, tyś nojważniejszo je. I jutro, jak przyjdziesz do domu zaś na pani, na inny model wtedy zmienia cię i fajne kwiŏtki niy pōmogōm, niy. Jutro jŏ byda karlus idealny, chyba że kamrat z wojska spotkŏ mie. Przi piwku śpiywać nōm sie chce. A jŏ ci powiedziała, że mŏsz ôd jutra szlaban i już zaś nudel kula pōdzie w ruch. I jak sie wytłumaczysz, co teraz powiesz mi? Żōnko, żoneczko, tyś moje kochanie. Żōnko, żoneczko, tyś nojważniejszo je. Żōnko, żoneczko, tyś moje kochanie. Żōnko, żoneczko, tyś nojważniejszo je. Ein letztes Glasl mit alten Freunden, die gehen allein nach Haus. In den Straßen, in den Gassen gehen langsam die Lichter aus. Ich seh auf einmal den Mond gleich zweimal, das hat der Wein gemacht. Ich weiß, du wartest schon seit Stunden und liegst bestimmt noch wach, doch ich sag ganz lieb: Herzilein, du musst nicht traurig sein. Ich weiß, du bist nicht gern allein. Und schuld war doch nur der Wein. Und du sagst sicher: Spazilein, ich werd dir noch einmal verzeihen. Die Hauptsache ist, du kommst heim. So kann nur ein Engel sein, wenn rot die Rosen blühen und die Bäume werden grün und der Mond sieht unser Glück, denk ich oft und gern zurück an den Schnee im Januar, als die Welt verzaubert war. Bei dem ersten Tanz mit dir und ich sagte verliebt zu dir: Ja, den Schnee Schnee, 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 Walzer tanzen wir. Du mit mir, ich mit dir. Ja, beim Schnee, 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 Walzer Arm in Arm wird's dir und mir auch im Winter so wohlig warm.